Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Chip tuning silników wysokoprężnych w przeciwieństwie do ich odpowiedników benzynowych jest nową koncepcją. Zastanówmy się więc, jakie są cechy tego procesu, historyczne niuanse rozwoju, a także opcje przeprowadzania tej modyfikacji dla różnych silników. Aspekt historyczny. Koncepcja chip tuningu silnika wysokoprężnego pojawiła się w dwa tysiące czwartym roku, kiedy słynna firma E S P postanowiła po raz pierwszy opracować moduł do silnika wysokoprężnego w celu zwiększenia mocy trakcyjnej. Zrobiono to dla amerykańskiej ciężarówki Peterbilt. Jak wykazały próby i testy, proces poprawy zakończył się sukcesem. W ten sposób rozpoczęła się nowa era poprawy jakości silników wysokoprężnych. W dwa tysiące piątym roku F M R Group U S A rozpoczęła opracowywanie elementów chip tuningu dla silników wysokoprężnych o szerokiej dystrybucji. Już pod koniec roku dostarczono nowe moduły poprawiające trakcję i charakterystykę mocy. Kolejnym etapem było opracowanie specjalnego chipa, który miał być wlutowany w płytkę elektronicznej jednostki sterującej. W dwa tysiące szóstym roku firma S D R po raz pierwszy wprowadziła takie mechanizmy na rynek akcesoriów. Sprzedaż chipa w pierwszym tygodniu wyniosła sto tysięcy sztuk. Od dwa tysiące szóstego roku minęło wiele czasu, chip tuning silnika wysokoprężnego poprawił się, a wszystko doszło do punktu, w którym rozmiar wlutowanego elementu wynosi dziesięć do piętnastu milimetrów, co ułatwia wielu atelierom tuningowym udoskonalenie silnika. Dlaczego tuning diesla? Wielu kierowców zada oczekiwane pytanie, po co to robić, skoro diesle już słyną ze swojej mocy? Odpowiedź jest prosta, aby poprawić właściwości trakcyjne na podjazdach i przy wyprzedzaniu z obciążeniem. Dotyczy to bardziej ciężarówek, a w przypadku samochodów osobowych, poprawy i zwiększenia mocy, co nie wymaga ingerencji mechanicznej. Rozważmy więc główne powody, dla których większość kierowców przeprowadza chip tuning silników wysokoprężnych. Zwiększona moc. Tuning uznaje się za udany, jeśli moc wzrośnie o trzydzieści do trzydziestu pięciu procent. Lepsze właściwości trakcyjne. Wskaźnik ten jest charakterystyczny zarówno dla samochodów ciężarowych, jak i dostawczych. Zainstalowanie modułu i fleszowanie elektronicznej jednostki sterującej powoduje zmianę momentu obrotowego i trybu wtrysku, co poprawia trakcję. Zmniejszenie zużycia paliwa. W tym przypadku najlepiej jest przeprowadzić instalację chipa, ponieważ bezpośredni wpływ i kontrola E C U wtrysku powinny być przeprowadzane w sposób ciągły. Jak pokazuje praktyka, zerwanie przewodu sterującego prowadzącego do modułu psuje charakterystykę wtrysku, a silnik po prostu zalewa się paliwem. Poprawa właściwości dynamicznych. Zwykle odbywa się to wraz z poprawą charakterystyki mocy, ale można to zrobić niezależnie od nich. To udoskonalenie pozwala na lepsze i szybsze przyspieszenie, co jest korzystne podczas wyprzedzania. Po uwzględnieniu wszystkich cech można przejść bezpośrednio do procesu chip tuningu silnika wysokoprężnego. Opcje chip tuningu silnika wysokoprężnego. Jak wiadomo, istnieją tylko trzy opcje przeprowadzenia chip tuningu silnika. Niezależnie od benzyny lub oleju napędowego procesy będą identyczne. Ostrzeżenie. Warto od razu ostrzec, że proces uszlachetniania samochodu należy powierzyć profesjonalistom, którzy rozumieją, co najlepiej zrobić i jak przeprowadzić proces w każdym konkretnym przypadku. Tak więc, gdy wszystko jest ustalone, zastanówmy się, jakie są opcje chip tuningu silnika wysokoprężnego: fleszowanie elektronicznej jednostki sterującej silnika, instalacja dodatkowego modułu sterującego, wlutowanie chipa do E C U. Teraz konieczne jest bardziej szczegółowe rozważenie wszystkich opcji i procesów ich wykonywania. Fleszowanie E C U. Pierwszą opcją tuningu chipów jest zmiana parametrów technicznych na poziomie oprogramowania. Mianowicie, zmieniane są ustawienia wtrysku paliwa, a także tworzenie mieszanki paliwowo-powietrznej. Istnieją trzy warianty modyfikacji silnika wysokoprężnego na poziomie oprogramowania. Rozważmy każdy z nich. Na moc. W tym przypadku zużycie paliwa wzrasta, ale charakterystyka mocy staje się wyższa o trzydzieści do czterdziestu procent. W takim przypadku zaleca się modernizację układu chłodzenia, ponieważ silnik zacznie się znacznie bardziej nagrzewać. W sprzedaży można znaleźć dobrze znane zestawy do modyfikacji zespołu układu chłodzenia dla siły pociągowej. Jest ona wykonywana głównie w pojazdach wykorzystywanych do transportu ładunków. W wyniku modyfikacji pojazd łatwiej podjeżdża pod górę i może przewozić ładunki ważące do dwudziestu pięciu procent więcej. Jest to możliwe dzięki rekonfiguracji układu wtryskowego i prędkości obrotowej wału korbowego. Zużycie paliwa. Ten typ oprogramowania układowego pozwala zaoszczędzić do dwudziestu pięciu procent paliwa, ale moc i charakterystyka dynamiczna zostają utracone. Jest to charakterystyczne dla mieszkańców miejskich dżungli, którzy muszą często stać w korkach. Do fleszowania elektronicznej jednostki sterującej silnika potrzebne będą kabel do transmisji danych, oprogramowanie, laptop lub tablet, a także ważny niuans, ręce wyrastające z właściwego miejsca. Tak więc, jak przeprowadzana jest modyfikacja oprogramowania silnika wysokoprężnego, przeprowadzić instalację oprogramowania na laptopie. Podłącz kabel Kaliny jednym końcem do gniazda O B D dwa, a drugim do laptopa. Gdy komputer widzi E C U, warto uruchomić połączenie i program diagnostyczny. Po zakończeniu diagnostyki warto zresetować wszystkie błędy, które się nagromadziły. Uruchamiamy program do instalacji nowego oprogramowania. Postępując zgodnie z instrukcjami na monitorze, ponownie fleszujemy mózg samochodu. Za pomocą specjalnego programu przeprowadzamy regulację. Jeśli wszystko zostało wykonane prawidłowo, nowe charakterystyki i parametry zaczną obowiązywać natychmiast po uruchomieniu silnika. Instalacja modułu. Drugą opcją tuningu silnika wysokoprężnego jest instalacja dodatkowego modułu sterującego. W zależności od wyboru modelu i producenta, istnieją dwa rodzaje urządzeń, dla mocy i oszczędności. Zasada podłączenia jest dość prosta w obu przypadkach. Zastanówmy się więc, jak samodzielnie zainstalować dodatkowy moduł sterowania silnikiem. Podłączamy moduł do komputera i za pomocą specjalnego programu przeprowadzamy ustawienia wstępne. Teraz, zgodnie z instrukcjami dołączonymi do urządzenia, należy podłączyć je do obwodu pokładowego i E C U. Warto pamiętać, że jeśli połączenie nie zostanie wykonane prawidłowo, moduł może się przepalić, co oznacza, że kierowca zmarnował pieniądze. Dlatego zaleca się, aby proces ten był wykonywany przez profesjonalistów. Ponadto, za pomocą połączenia z E C U warto wyregulować moduł i połączyć charakterystykę mózgu i tego urządzenia. Po wykonaniu wszystkich operacji konieczne jest przeprowadzenie szeregu testów. Ponowne lutowanie mózgu. Ostatnim sposobem wykonania chip tuningu silnika wysokoprężnego jest zainstalowanie chipa bezpośrednio w E C U. Proces ten wymaga specjalistycznej wiedzy i umiejętności, i to właśnie tutaj w sto procent konieczne jest zaufanie profesjonalistom, ponieważ poprawność procesu będzie zależeć od żywotności nie tylko silnika, ale także mózgów, których koszt nie jest mały. Rozważmy więc główne etapy operacji wprowadzania chipa do mózgów samochodu. Elektroniczna jednostka sterująca silnika jest demontowana. Urządzenie jest demontowane. Warto zachować szczególną ostrożność podczas przeprowadzania tego procesu. Za pomocą specjalnej stacji lutowniczej, podłączonego komputera i oscyloskopu, Chip jest lutowany do płytki w miejscu, w którym jest przewidziany. Jeden nieostrożny ruch może doprowadzić do spalenia E C U. Po lutowaniu przeprowadzany jest montaż. Za pomocą specjalnego programu i elektronicznej jednostki sterującej podłączonej do laptopa testowana jest zmodernizowana część. Jeśli wszystko przebiegło pomyślnie, można zainstalować część na miejscu i przeprowadzić diagnostykę na miejscu. Pozytywne i negatywne cechy chip tuningu. Teraz, po rozważeniu wszystkich procesów, można przejść do rozważenia pytania, jakie są plusy i minusy instalacji chip tuningu w dieslu. Oczywiście zacznijmy od tego, co przyjemne: wzrost mocy, zmniejszone zużycie paliwa, poprawiona wydajność i osiągi kluczowych podzespołów, poprawiona dynamika. Działanie wtrysku staje się bardziej stabilne, ale, jak w każdym przypadku, tam gdzie są plusy, jest też szereg minusów. Zwiększa mechaniczne zużycie części, a mianowicie grupy tłoków i wału korbowego. Zwiększa temperaturę silnika, co zmusza właściciela samochodu do wprowadzenia ulepszeń w układzie chłodzenia. Paliwo niskiej jakości lub zatkane wtryskiwacze mogą prowadzić do przedwczesnego uszkodzenia wysokociśnieniowej pompy paliwa. Innowacje. Tak więc w dwa tysiące szesnastym roku zaprezentowano moduł do chip tuningu nowej generacji. Został on zaprojektowany specjalnie dla małych silników wysokoprężnych o pojemności do dwóch litrów. Koszt produktu wyniesie około tysiąc dolarów. Głównymi pozytywnymi cechami urządzenia będą zwiększenie mocy, ale silnik będzie bardziej ekonomiczny średnio o dwadzieścia procent. Oczywiście nie jest to zbyt wiarygodne, ale wydaje się, że wszystko to może być prawdą. Pomimo wysokich kosztów, ponad pięć tysięcy kierowców na całym świecie zamówiło już urządzenie w przedsprzedaży. Urządzenie trafi do masowej sprzedaży na początku dwa tysiące osiemnastego roku. Rekomendacje. Many experts do not recommend chip tuning of a diesel engine, because it harms the mechanical component, but as practice shows, most motorists do chip tuning diesel engine with great pleasure. Despite all the disadvantages, motorists are satisfied with the effect. It is noted that the traction characteristics increase, and the consumption drops by ten percent. Most American diesel trucks have long been installing additional engine management modules, so as not to remake existing motors. This allows you to increase power without having to make any upgrades. Conclusion.
In conclusion, it is worthwhile to modernize a diesel engine because it improves the performance of the motor. Although most experts are against this process, but as practice shows, a large number of motorists have already conducted chip tuning of the diesel and were satisfied. Do not forget that in each case, it is worthwhile to carry out individual refinement of the motor, which gives the opportunity to modernize the motor in its own way. Of course, this process is best entrusted to professionals, so as not to bring unpleasant consequences.